Miliard w środę, miliard w sobotę. 11 marca 6 miliardów 648 milionów 859 tysięcy złotych w Gdańsku.
Jak dobrze jest urządzać pranie, cała rodzina cieszy się. Wiedzieć, że jest skuteczne, tanie, co daje ci Pollena Rex.
Mam dzisiaj randkę. Muszę się zrobić na bóstwo, ale jak? Odrobina szminki Miss Sporty. Lubię wyglądać naturalnie. A może bardziej podkreślić oczy? Długie rzęsy są takie romantyczne. Trochę czerwieni, błyszczący lakier Miss Sporty. Musi być sexy.
Nowe kosmetyki Miss Sporty, bo każda kobieta ma wiele twarzy.
Nie szoruj proszkami, bo wszystko porysujesz, a tłuszcz i tak pozostanie. Tutaj potrzebny jest Cif. Emulsja czyszcząca Cif skutecznie usuwa tłuszcz i brud, nie niszcząc powierzchni. Cif czyści skutecznie, nie rysuje. A teraz torebka nasion wiosennych kwiatów z każdą butelką emulsji Cif.